Means take out all the electronic stuff or...
Then take a box for your bag, please. The metal and box, please.
Kasia, uśmiechnij się.
Przestań.
No co ty?
Nie nagrywaj mnie.
Weź się uśmiechnij.
Nie, bo ty to zaraz zrobisz jakieś zbliżenie.
Takie?
No przestań, nie będę się uśmiechać. Jestem cała czerwona i...
No weź, dajcie, zrobię takie. O, tu, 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 tu. Ile obstawiasz w bagażu? Mówisz?
9.
No ja obstawiam ponad dychę.
8,5. Byłam blisko.
Łe. Dawaj tu coś jeszcze.
Okej. Jak samopoczucie?
Słucham?
Jak samopoczucie?
Bardzo dobre. Znakomite wręcz.
Tak?
Nie ma nawet grama odczuwalnego stresu.
Jak wrażenia?
Jeszcze żadne.
Stresujesz się?
Nie, jak już wcześniej powiedziałem, zero. Nothing, nothing. And we are almost on board!
Try to catch it with my, try to catch it with my, try to catch it with my, catch it with my. This surely was a good sign, despite of everything I saw. It's slowing down time, changing all the laws. Try to catch it with my hands, so that I can take it home. Hoping I can keep it when I'm dead, will be gone. Try to catch it with my, catch it with my, Try to catch it with my. So I catch it with my hand. Try to hard to make it stay. In the end, it melts away. Try to catch it with my. So I catch it with my hand. Try to hard to make it stay. It melts away. Try to catch it with my. Catch it with my. Try to catch it with my.
Moi drodzy, tak po 4 godzinach jazdy, 3 godzinach lotu, jesteśmy na Majorce.
So I catch it with my
I tak, i na początku już nie możemy znaleźć naszej wypożyczalni, która podobno miała znajdować się na lotnisku. Jednakże to jedynie transport z lotniska jest darmowy, do którego właśnie zmierzamy.
make it stay. In the end, it melts away.
Dobra, nie jest źle, bo mamy już kluczyki. Mamy kontrakt, który podpisałem, ale go nie widziałem. I mamy naszego. It's beautiful. It's beautiful. Or it's not.
Catch it with my.
Nie chowaj się. I tu już jesteśmy. Zostawiamy naszą bestyjkę, ale tylko do jutra rana. Po to, żeby wyruszyć nią w podróż. Przynajmniej dookoła wyspy.
Sometimes fast and sometimes slow. They are falling to the ground. Dance around in circles, and I catch them with my mouth. It softens all the noises. It softens all the things. Everything is wild. So I catch you with my hand.
Nie, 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 nie.
Wyłącz samochód.
Robimy dubla. Wyłączam samochód, bo jeszcze go nie włączyłem. Dopiero do niego wsiedliśmy. Chciałem powiedzieć, że... Co ja mówiłem właściwie? O Jezu. Powiedziałem tak, że
Jest 27 sierpnia, jesteśmy...
Dzień Boży, 27 sierpnia, który nastał tuż po nocy pańskiej z 26, która była dość upojna. Jak widać i słychać na załączonym obrazku.
Upojna, ciężka, ciężka, ciężka.
Ciężka była noc. No właściwie dłuższa, dłuższa niż dzień.
Teraz głowy są jeszcze cięższe.
I kolejny nastający dzień po niej będzie jeszcze cięższy. Ale taki nasz żywot. Także odpalamy auto i jedziemy do Palmy. A, chciałem jeszcze dodać, że podobno w Majorce Na Majorce właściwie, ponad 300 dni jest dniami słonecznymi. Jednakże mamy niebywałe szczęście i natrafiamy na ten jeden z pozostałych dni i trafiamy na dzień deszczowy, pochmurny. No zimny nie, zimny on nie jest.
Gorąco!
Zimny on nie jest, ale jest deszczowy i pochmurny. A teraz możesz otworzyć?
<laughs> Nie wiem, nie.
Teraz? O, teraz? Nie drzwi, tylko szyba. Nie?
Ja drzwi.
Dobra, teraz wszystko jasne. Teraz leci ci?
O, teraz leci. Dobra, to jeszcze raz.
Za to po lewej stronie mam piękne widoki na duże statki.
No, możesz powiedzieć to, co wcześniej mówiłeś?
To, co wcześniej mówiłem o, że zbliżamy się do katedry w Palmie, która jest widoczna już tam z prawej strony.
Bartek, gdzie ty nas wywozisz?
Do piekła, tam gdzie twoje miejsce. Ha, ha. No nie patrz się tak na mnie, leć.
Nie odzywaj się na mnie. <laughs> Nie odzywaj się na mnie. O nie.
Także więc katedra La Palma Mallorca? Nie, katedra Palma Mallorca,
Nie.
która obrazuje się tak, jakże pięknie w dzisiejszym pochmurnym świetle,
Katedral de Mallorca.
ale w środku za to powinna wisieć, a raczej powinien wisieć, a dość spory,
Witraż.
nie witraż, żyrandol, który ma przypominać w swojej formie koronę cierniową, a autorem tego dzieła jest podobno pan Gaudi, którego imienia nie znam.
No proszę, jaki przygotowany.
Don't rain on
Ktoś coś mówił o słonecznej Majorce, bezdeszczowej, gorącej. Mniej niż 20 stopni nie będzie.
Gdzieś jest ciepło.
Ale mokro.
Leje.
Właściwie to zawsze mogło być gorzej. Mogłoby nawet gradem padać. A mamy tylko lekki przelotny deszczyk. Niczym mrzawka. W majowy poranek.
This ain't televised. Moving at the speed of light, and I'm terrified. Yeah, I'm terrified. So please, for the love of God, don't drench me. Don't rain on me. Don't rain on me. Don't rain on me. Don't rain on me.
Kolejny mały update'ik. Wyjeżdżamy już z Palmy. Jedziemy na razie. Na razie gdzieś jedziemy. Postaramy się wrócić do Palmy, <laughs> jak warunki będą bardziej sprzyjały. Było jechać nad polskie morze, chociaż pogoda byłaby pewna. Spróbujemy pojechać po znakach.
Wyślij buziaczka. <laughs> No wyślij. Weź.
Dobra, tak ja żartuję.